Suszarnia i bindaż. Budynek, który minęliśmy, to dawne stajnie dworskie, nad którymi na piętrze miał mieszkanie gajowy, zatrudniany w dobrach wielkoporębskich. Część drewniana budynku, czyli piętro, spłonęła w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po przekazaniu obiektu Gorczańskiemu Parkowi Narodowemu mieściła się w nim suszarnia nasion, które poddawano obróbce przed wysiewem w szkółkach leśnych. Warto zwrócić uwagę na murowaną elewację budynku. Została odnowiona, a ubytki uzupełniono i zabezpieczono zaprawą. Niektóre fragmenty elewacji różnią się kolorem. Pierwotnie za zaprawę służyła glina. W pewnych fragmentach pozostawiono ją tak, aby mogła służyć za swoisty hotel dla owadów. Bindaż, w którym tak przyjemnie się odpoczywa, to aleja obsadzona obustronnie drzewami lub pnączami, których pędy splatają się, tworząc sklepienie. Bindaże były zakładane w ogrodach już w okresie renesansu, jednak najbardziej popularne stały się w baroku. Tworzące go rośliny mogą być formowane za pomocą odpowiedniej konstrukcji lub poprzez odpowiednie cięcie, związywanie i splatanie pędów. Bindaż w naszym parku jest kształtowany z jednego gatunku drzewa, grabu pospolitego. Stojąc tyłem do bindażu, mając budynek po lewej i pola uprawne po prawej, proszę dojść do ścieżki i skręcić w prawo, a następnie zatrzymać się na mostku i włączyć nagranie numer jedenaście.